Jak rozpocząć inwestowanie w złoto? Oto kilka kluczowych zasad, które pomogą uniknąć błędów i świadomie wejść w świat złota inwestycyjnego. Warto dowiedzieć się, jak działa rynek złota i co wpływa na jego cenę, jakie formy złota inwestycyjnego są dostępne i jak uniknąć najczęstszych błędów inwestycyjnych. Autentyczność złota i bezpieczeństwo transakcji to podstawa. Kupując złoto, warto wybierać renomowanych sprzedawców. Na rynku dostępne są dwie główne formy inwestowania w złoto. Złoto fizyczne, czyli sztabki i monety bulionowe, złoto papierowe, czyli certyfikaty i fundusze E T F powiązane z ceną złota. Złoto to aktywo długoterminowe. Nie przynosi szybkich zysków, ale pozwala zachować wartość kapitału w czasach kryzysu. Nie warto kupować całego złota od razu. Lepszą metodą jest systematyczne inwestowanie mniejszych kwot, na przykład co miesiąc. Nie lokuj wszystkich oszczędności w złocie. Złota zasada mówi: inwestuj tylko te środki, których nie będziesz potrzebować w najbliższym czasie.